Ja tylko z tobą chcę być, tylko ciebie chcę tu. Tylko ty masz tą moc, ty mi dodajesz tchu. Pokaż, że ciebie stać, że ty też tego chcesz. Nasze życie to gra i mam zamiar ją przejść. Powiedz, że tego chcesz.
Słuchaj uważnie, jeśli przytyjesz, ludzie pomyślą, że jesz za dużo. Jeśli tracisz na wadze, ludzie myślą, że jesteś chory. Jeśli dobrze się ubierasz, popisujesz się. Jeśli ubierasz się prosto, jesteś biedny. Jeśli jesteś poważny, jesteś nudny. Jeśli jesteś zabawny, jesteś niedojrzały. Jeśli mówisz to, co myślisz, jesteś niegrzeczny. Jeśli jesteś singlem, ludzie myślą, że jesteś samotny. Jeśli odnosisz sukcesy, jesteś arogancki. Jeśli walczysz, jesteś leniwy. Jeśli jesteś uczciwy, ludzie myślą, że jesteś naiwny. Jeśli jesteś nieuczciwy, nie można ci ufać. Bez względu na to, co robisz w życiu, ludzie zawsze będą cię krytykować. Rób więc to, co cię spełnia.
Co chwilę oglądam się za siebie. A najdziwniejsze, że gdybym mógł jeszcze raz wszystko przeżyć, to wybrałbym tą samą drogę z tymi samymi problemami. Naprawiłbym wszystkie błędy, które popełniłem, by zmienić teraźniejszość, w której się znajduję. By nie żyć wspomnieniami, niczym dniem wczorajszym.
Co mnie wkurwia, to że wszyscy wokół widzą we mnie tylko śmieszka, zawsze uśmiechniętego, ogłaszam wszem i wobec tak. Mam setki problemów i często płaczę, chociaż staram się być twardy jak skała, ale i tak wolę się uśmiechać. Bo po co mam się użalać nad sobą przy wszystkich? Zrozumcie, że najwięcej uśmiechają się ci, którzy wiele przeszli.
Niektórzy ludzie nie wiedzą, że jest różnica pomiędzy podobasz mi się a kocham cię.
Wiesz co? Bardzo mi się podobasz.
Jeżeli kwiatek ci się podoba, to go wyrwiesz. Jeśli kochasz tego kwiatka, to będziesz o niego dbać i codziennie go podlewać.